Ekrany komputerowe stają się coraz większe i mają coraz większe rozdzielczości. Sam pracuję na czterdziestocalowym monitorze Ultra H D, by wszystkie najważniejsze programy mieściły mi się jednocześnie na ekranie i bym mógł mieć do nich natychmiastowy dostęp. Ale co jeśli tej przestrzeni roboczej brakuje? Dodatkowy monitor to dodatkowe miejsce zajęte na biurku, nie mówiąc już o dodatkowym wydatku. Wszyscy za to mamy smartfony lub tablety. Wykorzystajmy to. Co będzie nam potrzebne? Telefon lub tablet z Androidem lub iOS i oczywiście komputer. Zacznijmy od przygotowania naszego peceta do podłączenia nowego, bezprzewodowego ekranu. Z linku w opisie pobieramy program spacedesk Driver Software for Windows Primary P C. Możemy traktować go jako niewidoczne, wirtualne gniazdo H D M I. Oczywiście program instalujemy, postępując zgodnie z informacjami wyświetlanymi na ekranie. Na naszym urządzeniu mobilnym ze sklepu Play lub App Store instalujemy aplikację spacedesk. Teraz, kiedy program na komputerze jest uruchomiony i urządzenia znajdują się w tej samej sieci, czyli są podłączone do tego samego routera za pomocą Wi-Fi czy kabla, telefon powinien automatycznie wykrywać komputer. Klikamy zatem na niego, by się połączyć. I już, mamy dodatkowy monitor, który w Windowsowych ustawieniach ekranu możemy sobie ulokować w odpowiedniej pozycji względem ekranów głównych, czy zmienić jego rozdzielczość i skalowanie. Przyjrzyjmy się jeszcze ustawieniom w samej aplikacji. Możemy w nich zmienić na przykład rozdzielczość na własną, zdefiniowaną przez nas, czy ustawić automatyczne połączenie po uruchomieniu aplikacji. Dostosować możemy też tryb, w jakim wykrywany będzie ekran dotykowy naszego urządzenia. Może działać jako klasyczny touchpad i za jego pomocą możemy kontrolować kursor myszy na wszystkich ekranach lub jako ekran dotykowy, czyli kliknięcia i przesunięcia kursora będą rejestrowane dokładnie w tym miejscu, gdzie naciśniemy. Dodatkowo zmienić możemy też jakość wyświetlanego obrazu, wybrać trzydzieści albo sześćdziesiąt klatek oraz głębię kolorów. Oczywiście im wyższa jakość, tym więcej danych do przesłania, zatem i większe opóźnienie i obciążenie dla sieci, więc każdy musi znaleźć złoty środek dla siebie. Jednocześnie podłączyć możemy kilka urządzeń, więc zastosowań tego rozwiązania jest tyle, ilu użytkowników. Ja swojego dodatkowego małego ekranu używam do sterowania mikserem podczas streamów, a także jako dodatkowy podgląd podczas montażu wideo, by sprawdzić, jak montowany przeze mnie materiał wygląda na ekranie smartfona, czyli tam, gdzie ogląda go większość widzów. A Wam do czego przyda się dodatkowa przestrzeń robocza? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Sprawdźcie też, jak sprawić, by Wasz smartfon robił lepsze zdjęcia i czemu iPhony są tak popularne. By nie przegapić kolejnych trików, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.